Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Maciek Matwiej, a to jest kanał Herby, Flagi, Logotypy. W dzisiejszym odcinku omówię flagę Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Startujemy. Z S R R, czyli Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, to historyczne, nieistniejące już państwo komunistyczne, które powstało na wskutek wojny domowej w Rosji w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Istnienie Z S R R skończyło się ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a spuściznę Z S R R przejęła Wspólnota Niepodległych Państw, której do dnia dzisiejszego główną znaczącą rolę odgrywa Federacja Rosyjska. Opis flagi Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich wprowadzonej w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w proporcjach jeden do dwóch, dopowiem, że te proporcje przetrwają do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, przedstawia się w następujący sposób. Flaga przedstawia złoty wizerunek sierpa i młota, to oczywisty symbol jedności chłopów i robotników, nad którym widnieje czerwona pięcioramienna gwiazda ze złotym obramowaniem. To oczywisty i główny symbol komunizmu. Symbole umieszczono w górnym lewym rogu na czerwonym płacie. Przypomnę, w proporcji jeden do dwóch. Historia i geneza czerwonego koloru na sztandarach komunistycznych wywodzi się z maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to lud Paryża w zrywie rewolucyjnym wystąpił o, o swoje i upomniał się o swoje prawa. Te wydarzenia właśnie z tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku przejdą do historii jako Komuna Paryska. I to właśnie to wydarzenie nada rangi, to po raz pierwszy wtedy robotnicy wystąpili pod czerwonym sztandarem i ten kolor został zaimplementowany przez organizacje komunistyczne, organizacje socjalistyczne i wykorzystywany do dnia dzisiejszego jako symbol ruchów komunistycznych i socjalistycznych. Prześledźmy sobie, szanowni Państwo, ewolucję flagi Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Pozwolicie Państwo, że ja będę sięgał wzrokiem na, mm, w stronę mojego ekranu, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego mobilium tego historycznego weksylium. I tak, flaga, to co powiedziałem wcześniej, wchodzi w życie w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku i widzimy czerwony płat z charakterystycznym godłem w centralnej części. Godło będzie tematem osobnego odcinka, więc ja dzisiaj nie poświęcę mu dużo czasu. Podkreślę tylko, że godło Związku Radzieckiego to oczywiście he-, sierp i młot wpisane w kulę, wizerunek kuli ziemskiej, kule, kuli ziemskiej tak usytuowanej, żebyśmy te symbole komunizmu mieli wpisane w mapę Euroazji, czyli w mapę Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Nad wszystkim góruje czerwona pięcioramienna gwiazda, główny symbol komunizmu. To wszystko w otoku kłosów, przewiązane czerwoną szarfą z hasłem Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się. W tej wersji z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku widzimy, że ten napis jest w sześciu językach. To godło będzie ewoluowało do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tych języków będzie się pojawiało tyle, ile jest republik radzieckich. Jeszcze w tym samym roku, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku dochodzi do zmiany flagi i widzimy, że w kantonie pojawia się symbol, trzy symbole komunizmu, czyli sierp i młot. Nad, nad nim góruje, zwieńczeniem tych, tych symboli jest oczywiście czerwona pięcioramienna gwiazda w otoku złotym, a to wszystko z podkreśnikiem charakterystycznym dla kantonu flagi, z taką ramką również złotą, ale ta wersja flagi przetrwa tylko rok i już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku dochodzi do usunięcia tej ramki, usunięcia tego kantonu. Pozostaje tylko symbol właśnie chłopów i robotników i oczywiście ten główny symbol komunizmu, jakim jest pięcioramienna gwiazda. I właściwie ta wersja flagi przetrwa do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku dochodzi do drobnej kosmetycznej zmiany. Ten, te symbole sierp i młot troszeczkę ewoluują i, i zostają uwypuklone. Są trosz, po prostu troszeczkę większe, jak Państwo tutaj widzicie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku znowu dochodzi do pomniejszenia tych symboli, ale oczywiście te symbole pozostają w górnym lewym rogu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku ten czerwony kolor nabiera bardziej ciemnego wyrazu, aby w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku ostatecznie powrócić do tej takiej krwistej czerwieni. I ta flaga przetrwa do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. A na zakończenie dzisiejszego odcinka chciałbym pokazać jeszcze dwa weksylia. Pierwsze to taki sztandar z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, który był pokazywany na wystawie właśnie z tego roku, ale historiografia rosyjska nie nazywa go oficjalną flagą Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Widzicie Państwo, że na takim charakterystycznym czerwonym płacie widnieje symbol na białym polu, symbol komunistyczny, czyli właśnie sierp i młot, i to wszystko z bardzo charakterystycznym złotym skrótem od nazwy państwa, czyli C C C P z kropkami. Ale podkreślę jeszcze raz, historiografia rosyjska nie nazywa tego sztandaru oficjalną flagą Związku Radzieckiego. Oficjalną banderą natomiast jest drugie weksylium, które Państwu pokazuję, bo to oficjalna bandera floty Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. I widzimy tutaj biały płat z dwoma czerwonymi, z trzema charakterystycznymi symbolami komunizmu, czyli po lewej stronie z gwiazdą, głównym symbolem komunizmu, po prawej stronie z sierpem i młotem, a to wszystko u dołu zwieńczone błękitnym prostokątem, mającym charakteryzować morza, oceany, na których królowała flota Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. To tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do moich wcześniejszych publikacji na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Zapraszam do ostatniej serii shortów, shortów, czyli krótkich treści wideo, minutowych treści wideo, jak sobie życzy YouTube, w których poruszam alfabet heraldyczny, pojęcia heraldyczne, które, które chciałbym Państwu przedstawiać, które miałyby popularyzować wiedzę o heraldyce, ale również i o weksylologii. Na kanale Herby, Flagi, Logotypy znajdziecie Państwo dużo treści weksylologicznych. Ukazał się odcinek o fladze Japonii, o fladze Francji, o fladze Włoch, czy chociażby o fladze Republiki Czeskiej. Są również opisy herbów i opisy znanych Państwu logotypów. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!